Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co widzieli, czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nim, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo. Tam, to znaczy gdzie? Na miejsce pustkowie. Skąd wiedzieli, gdzie mieli się zbiegać, żeby go znaleźć. To było pytanie, które mnie jakoś nurtowało, ale kiedy tam przez jakiś czas byłem nad Jeziorem Galilejskim, akurat w tym miejscu, gdzie się to działo, to zrozumiałem to i sprawa jest dosyć prosta. Mianowicie Pan Jezus nie odpływał na drugą stronę jeziora na przykład, bo tam ci ludzie by nie byli w stanie go piechotą wyprzedzić. Tak tu było. Tylko odpłynął z Kafarnaum i popłynął mniej więcej 3 kilometry w kierunku zachodu, przy tym samym brzegu, do Tabki, obecnie nazywanej Tabki. Wtedy się to nazywało po grecku Heptapegon, 7 źródeł. Miejsce, gdzie nie było żadnej miejscowości, było dosyć dużo trawy, były źródła, takie powiedziałbym mineralne, bo to wyraźnie ta woda jest mineralna tam. I to było miejsce, gdzie Pan Jezus lubiał przebywać. I tam sam wychodził, to jest 3 kilometry od Kafarnaum, więc to można pół godziny spokojnie dojść piechotą. I ludzie wiedzieli, że tam on lubi przychodzić, więc stąd wiedzieli, gdzie iść. I nawet go uprzedzili. Był to tłum. Pan Jezus go zobaczył, zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mający pasterza. Tłum ludzi czekał na Jezusa. Na co czekał? Oczywiście w pierwszym rzędzie chcieli, żeby pewnie ich uzdrawiał, pocieszał, powiedział dobre słowo. Ale to są takie, powiedziałbym, łatwo i w sposób naturalny, uchwytne potrzeby. Ale to, że oni zbiegali się i chodzili za Nim, świadczy o tym, że w nich była jakaś głębsza potrzeba i Pan Jezus to dostrzegł. Byli jak owce nie mający pasterza. Tutaj na ziemi nie mający tej właściwej orientacji. Jest to głód Słowa Bożego, głód przewodnictwa duchowego, potrzeba spotkania z Bogiem, czego może sobie wprost i w pełni nie uświadomiali. I tutaj pojawia się ta potrzeba pasterzy. Pan Jezus wcześniej wysłał uczniów, żeby szli i nauczali. Właśnie w odpowiedzi na tą potrzebę. Potrzeba pasterzy, czyli tych, którzy dostają od Boga misję, ale żeby dostać tą misję od Boga, wpierw trzeba się autentycznie, osobiście z tym Bogiem spotkać. Myślę, że w tym kontekście warto przeczytać też pierwsze czytanie z Księgi Królewskiej. Salomon po śmierci swego ojca został królem, był młodym człowiekiem i modlił się do Boga w Gibeonie. Mówił o swoim ojcu, ponieważ postępował wobec Boga szczerze, sprawiedliwie, w prostocie serca. Bóg mu błogosławił, udzielił mu łaski. Do tej łaski należało między innymi to, że jego syn zasiadł po nim na jego tronie. Bóg szanuje i to, co jest dla niego najcenniejsze, to jest właśnie szczerość serca, prostota serca. Niezmiernie ważne. I Salomon właściwie o to prosi Boga. Prosi go, tu jest powiedziane, dać swojemu słudze serce rozumne do sądzenia Twego ludu i zrozumienia dobra, rozróżnienia dobra od zła, aby sądzić lud sprawiedliwie, uczciwie. Serce rozumne, dosłownie to po hebrajsku znaczy serce słuchające. Prośba jest o to serce słuchające, z drugiej strony po to, aby poprzez to serce słuchające można było służyć w rozstrzyganiu spraw ludzkich. I ta prośba się Bogu bardzo spodobała. Serce słuchające, czyli takie, w którym człowiek jest w stanie usłyszeć to, co jest Bożą intencją, Bożą wolą w stosunku do niego, do tych, których spotyka. Po to, żeby ten sąd mógł być rzeczywiście sądem Bożym, a nie ludzkim. Ale co jest najważniejsze w tym wszystkim, to Salomon to pragnął nie dlatego, żeby samemu stać się mądrym i błyszczeć na tle innych, żeby się pokazać lepszym, ale po to, aby służyć, być sługą. I to się Bogu spodobało. Potem Pan Jezus, kiedy zostawia nam Kościół i zsyła Ducha Świętego, obdarzając charyzmatami, to właśnie w tym celu każdy dostaje charyzmat swój po to, aby nim służył innym. To jest wspólnota wzajemnej posługi. Taka jest istota życia we wspólnocie, gdzie jest to nieustanna wymiana, wymiana w miłość. Mądrość bierze się ze słuchania. Każdy z nas ma Ducha Świętego, jego wewnętrznego nauczyciela.
I ten wewnętrzny nauczyciel jest w stanie nam powiedzieć, co jest sprawiedliwe, co jest niesprawiedliwe, co dobre, co niedobre, co jest prawdą, co nie jest prawdą. I trzeba nam się uczyć słuchać tego wewnętrznego nauczyciela, aby usłyszeć słowo prawdy. Innymi słowy, trzeba dawać Bogu możliwość, aby przemówił do nas. Aby tak było, musimy się sami uciszyć, przestać gadać, zagłuszać właśnie ten cichy głos Boga w nas. Każdy z nas powinien prosić, tak jak Salomon, o to serce słuchające. Kto ma serce do słuchania, niechaj słucha. Byśmy umieli słuchać tego, co Bóg w sercu każdego z nas mówi, po to, abyśmy mogli stać się autentycznie sługami dla innych. W tej posłudze odnajdywali się w Chrystusie.